Cześć kochani, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj nietypowo, pierwszy raz szlafrokowo-piżamowo, ale już zdążyłam się zrobić włosy i makijaż. I może zacznijmy od włosów. Wczoraj je myłam i dzisiaj zajęłam się prostowaniem i układaniem.
Ura! Czysta głowa, jej!
Woohoo! Wreszcie! Czysta głowa! Widzicie, rodzina wiwatuje. Dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Bo ja mam kręcone włosy, a te doczepy są proste. Więc co tu zrobić? No trzeba wyprostować. Co jest nieco trudniejsze niż zwykłe prostowanie, bo jest ich po prostu <laughs> więcej. Ale nie było tak źle, dlatego właśnie Wam pokażę, jak to wyglądało. Tak wyglądają włosy po umyciu. Tu jest mój skręt, tu są przedłużane. No i teraz pokażę Wam, jak sobie z nimi radzę. Zabieram część, tę największą moich, gdzie tu nie ma w ogóle doczepów, do góry i ten dół będę prostować. Już są wyprostowane i zabieramy się za górę. No i w ogóle musimy się cofnąć, bo w naszym domu jak zwykle, bardzo niepozornie, zaczęła się lawina zmian.
Rewolucja, powiedzmy wprost.
Rewolucja, domowa rewolucja. Zaczęliśmy od powieszenia grafik. Czekajcie, sobie ułożę ładnie, bo się nie widziała. Zaczęliśmy od powieszenia grafik i wyglądało to tak. Generalnie mnie to denerwowało, że te grafiki, które nie dość, że wydałam na nie kupę kasy, to jeszcze na ramki stoją za szafą.
Jedna grafika kosztowała $4000.
I wiesz, i szkoda, żeby się tak marnowały.
Znaczy one się nie marnowały, bo na nich stały deski do prasowania i tam jeszcze ta jedna suszarka.
Więc właśnie dzisiaj się zabraliśmy, znaczy dzisiaj pojechałam po gwoździe. Sztuk 100. Taka paczuszka.
Najbardziej nam się podoba nasza sztuka montażu.
Stwierdziliśmy. Od dołu też.
Od dołu jest gwóźdź.
Bo to tak dziwnie latało i stwierdziliśmy, że to jest niebezpieczne. I tu Kanada.
Mamy też pomocnika oczywiście.
A bo jeszcze pozuję do zdjęcia.
Nie, pozuj dalej. <laughs>
Pisiu! Piśku! Ty mi tutaj wspomagasz? Hejko! Aha! Dobra, dajmy tą też.
Ale tą się...
Skoro jest na jeden dynks, to będzie łatwo, bo te, co są na dwa gwoździe, odpuszczamy. Bo trzeba mieć poziomicę. Niby w iPhone'ie jest, ale ona może nie działa.
Poczekaj, czy metoda pomiaru wysokości ta sama co poprzednio?
Czekaj. Tu?
A tak serio, to dałbym ją troszkę niżej, żeby ten górny rant był niż tamtej, ale żeby nasz syn nie sięgnął. Weź Miniona, czekaj, weź go do tamtej grafiki i zobacz, jaki on ma zasięg terytorialny.
Oli, chodź. Chodź, zrobimy małe testy. Chodź, synuś.
W ogóle my przez wiele lat mieliśmy metodę grafiki opartej o ścianę.
A, no to jeszcze starczy na długo. Ten, no Miniu, jakbyś chciał tu chwycić tak wysoko, wysoko, to dotąd.
Ale ta jest dłuższa.
Tak? Na pewno?
No ta jest dłuższa, ta.
Zaraz.
To czekaj, można by je zamienić miejscami. A nie, <laughs> czekaj. Nie można. Ej, czemu my wcześniej tych grafik tu nie powiesiliśmy?
Nie wiem, głupi jesteśmy jak buty.
Bo one dodają faktycznie, tylko żeby była ta sama wysokość.
Dobra.
Od góry, od framugi. Fachowy pomiar i teraz środek.
Ale nie, to nierealne, żeby mi się udało.
Mało realne.
A kontakty mamy zabezpieczone. Ten nie trzyma? Jak to, Cyżu, się stało? <laughs> Nie wyciągnę go. Jezu, posikam się ze śmiechu dla mrówki domek. <laughs> Oli, jakbyśmy hodowali mrówki, to tu by mieszkały, prawda? A było tak pięknie. Cyryl, nie możemy mieć takich dzieci.
Weź pokaż.
Nie mogę.
Żyj.
Mieszkają tu już dwie mrówki. Nie, czekaj, przemyślmy to, zanim zacznie. Skończyło się na tym, że zrobiliśmy przemeblowanie salonu i na przykład w łazience wylądował kwiat. I ogólnie to ja stwierdziłam, że za łazienkę wreszcie trzeba się zabrać, żeby ona wyglądała tak bardziej pinterestowo, instagramowo. Nie tak, że żeby zrobić zdjęcie trzeba wszystko wynieść, tylko żeby ona taka była w miarę gotowa do działań. Stwierdziłam, że potrzebujemy do życia nowych dozowników i w te oto dozowniki wlejemy na przykład szampon, odżywkę.
Nowy dozownik to nowe doznania.
Nowy dozownik, nowe życie. I tam wlejemy szampon, odżywkę, to po prostu sobie będzie tak ładnie stało. I zrobiłam taką ankietę instagramową na stories. Chodź, Puciu, ty chcesz tu przyjść? Nie, nie, jednak pod krzesłem chcesz siedzieć, dobrze. I mówiliście, że fajne dozowniki są tak, recytuję. W Homely, w Home and You, w TK Maxie, w Wisku, w Pepco, w Zarze Home i H&M Home. Wczoraj wybrałam się do Pepco. No i zobaczcie sami. Przyszłam po dozownika oczywiście jako freak świąt. Już się zatrzymałam na stoisku z ozdobami. Oj, niedługo się zacznie.
Te jakie dziwne perły. Perłowe szczotki do kibelka, no nie. Dozownik żaden nie wpadł mi w oko, ale ta pufa <laughs> jest super. Jest coś, co właśnie mi się przyda, bo chciałabym, żeby wszystkie kosmetyki były za prysznicem, a nie na półce na wannie. Jak zauważyliście, zapewne dozowników nie kupiłam, ale ten super wieszak, no i ciuszki. Już ta łazienka zaczęła jako tako wyglądać, ale to nie koniec, bo wybiorę się na dalsze poszukiwania, bo ja czuję jednak, że te dozowniki odmienią nasze życie. O, a przy okazji właśnie nie opowiedziałam Wam. Wczoraj byłam znowu na treningu EMS i tym razem miałam specjalne elektrody na boczki, na barki. Mam teraz totalne zakwasy, ale ja uwielbiam mieć zakwasy, bo wtedy czuję, że coś robiłam. Potem zaraz tuż obok jest moje mam, gdzie poszłam na nowe paznokcie. Kurde, tak się nimi jaram. Przy okazji skusiłam się na zrobienie brwi i to była henna, czekajcie, pudrowa, nie proszkowa, tylko pudrowa. I pierwszy raz to robiłam. To podobno trzyma 5-6 tygodni, no ale no nie wiem, zobaczymy. Może miesiąc da radę i spójrzcie. Efekt jest naprawdę bardzo naturalny. Pokażę Wam, jak wyglądało ich robienie. No i słuchajcie, one były nitkowane, ten kształt powstał za pomocą nitki i to jest coś niesamowitego. Ja w ogóle nie wiem, jak to jest możliwe, że ja nigdy wcześniej nie korzystałam z nitkowania. To jest po prostu sztos, to jest tak ekstra uczucie. Podobno niektórzy twierdzą, że to ich boli, ale no chyba ja jestem jakimś totalnym mutantem, bo <laughs> dla mnie to było przyjemne. I nie mogę się doczekać, kiedy będzie kolejne, bo tak ta pani tak fajnie tą nitką ciągnie, to się po prostu wszystko właśnie nie ucina, tylko wyrywa. I to jest przewaga nitkowania nad na przykład woskowaniem, że wosk często urywa włoski i wyrywa je bez cebulek, a tutaj te włosy są wykręcane wraz z cebulkami. No i do tego stopnia się podjarałam, że namówiłam moją mamę. I idziemy z nią w środę na właśnie robienie brwi, więc zobaczymy, jak się zgodzi, to wam ją nagram. Mam nadzieję, że ona stamtąd nie ucieknie, bo moja mama się strasznie boi robić czegokolwiek z brwiami, a ja postanowiłam, że wreszcie chcę, żeby o nie zadbała, bo moim zdaniem brwi to jest taka rama twarzy, że naprawdę to robi mega różnicę, także mam nadzieję, że mama się zgodzi, żebym mogła Wam pokazać. Dzisiaj jeszcze idę odebrać zamówienie moje z nebulizatorem. Jeszcze nie jest nam potrzebny, ale stwierdziłam, że na zaś lepiej go mieć, tym bardziej, że zaczyna się sezon taki chorobowy, a nam teraz wyszedł pierwszy ząbek i chyba idzie drugi, bo Oli nagle dostał kataru, a pediatra nam powiedziała właśnie, że to się może z tym wiązać, że może być katar, nawet wysypka, biegunka, różne dziwne przypadłości. Także ten nebulizator. Potem chcę pojechać do Home and You, Zary Home i H&M Home, tych wszystkich sklepów, które mi polecaliście w poszukiwaniu tych dozowników.
Dozownikami poszło mi bardzo kiepsko, ale za to zobaczcie, jakie piękne kubki udało mi się kupić. Dla każdego po literce. Aha, okej, dobra. Kończę. I jeszcze czeka nas w tym tygodniu coś totalnie odlotowego. Zaprosili nas do symulatora lotów. A mój strój na odlotowy event wygląda następująco. Niewysokie botki, ostatnio moje ulubione Solo Femme, sukienka z Zary, która udaje spódnicę. To jest jeden z trików, których mówiłam w filmie o trikach. <laughs> Tutaj Wam jeszcze go podlinkuję, czy w opisie, żebyście mogli sobie zobaczyć te inne. Sukienka jest z Zary, sweter jest z Orseya, pasek Gucci, torebka Lilu, to jest taki worek ostatnio, cały czas ją męczę, to jest moja ulubiona teraz torebka. No i tyle. Biżuteria by Dziubeka. Też ostatnio cały czas ją noszę. Takie drobne bransoletki, drobne pierścionki. Bardzo lubię taki styl.
Tak to jest, kiedy mieszka się koło Lidla i <laughs> zrobiło tak duże zakupy, że trzeba jechać z wózkiem do domu. No trudno. I do domku.
W internecie były wykupione, a stacjonarnie są, więc kupuję Oliwierkowi do spania świąteczne wdziano. Już będziemy wchodzić powoli w świąteczne klimaty. I takie niechotki też nam się przydadzą do wózka.
Stół wygląda trochę jak pobojowisko, ale staramy się jeść wszystkie posiłki razem, Oliwierek też. I mamy system dwóch talerzyków. Tutaj jest ten główny.
Ojeny.
Jemu przekładamy potem na ten malutki. No i on sobie sam dozuje jedzenie. Tylko że też co jakiś czas rzuca <laughs> tą miseczką. Jak widzicie, trochę popękała. Dość spore pęknięcie, ale ja myślę, że to naprawię.
Panda ma czapeczkę. Dzisiaj postanowiłam mieć antenę nadawczą, a te włosy delikatnie zaraz podkręcę lokówką. Mam taką fajną obrotową i właściwie rzadko jej używałam. A teraz wróciła do łask. Czekajcie, gdzie tu jest nazwa? O. Ja nie wiem, czy one są jeszcze dostępne, bo już ją mam bardzo długo, ale naprawdę jest super, bo się zawija włosy, tutaj naciska, to się kręci Zostawia się i to piszczy, kiedy puścić, kiedy już lok będzie zrobiony, także jest naprawdę spoko. Sorry, to moje włosy, bo się <laughs> czesałam. No, także zaczynam kręcić. Tak to wygląda. No myślę, że całkiem spoko. Tak naturalnie, jak jeszcze sobie tak lekko porozdzielam, to już w ogóle będzie nice. No i co? I to chyba z narracji to już tyle, nie? Także słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobał ten tydzień ze mną, to łapka w górę, kto nie subuje, klikajcie. No i co? Do zobaczenia w kolejnym!